Moi ukochani, moje miłosierdzie wciąż płynie, gdy czekam na moje zagubione owce. Moje miłosierdzie jest dla wszystkich. Otrzymujecie moje błogosławieństwa wiary, nadziei, miłości i ochrony. Nie odrzucajcie mojej łaski i miłosierdzia. Potrząsnąłem niebem i ziemią, próbując obudzić tych, którzy śpią. Ich oczy zostaną otwarte. Ludzkość nadal cierpi, gdy narody kruszą się pod stopami niedźwiedzia. Dominacja nad światem jest wybitna, gdy królestwo ciemności dochodzi do władzy. Ucisk tych dni nasila się. Najpilniejsze jest, abyście przyjęli mnie w Komunii Świętej, zarówno fizycznie, jak i duchowo, uczestnicząc w moich wysiłkach do znoszenia srogości tych ostatnich dni. Nie porzuciłem was, moi kochani. Moje Najświętsze Serce jest otwarte dla wszystkich, którzy pokutują i szukają mojego miłosierdzia i zbawienia. Tak mówi Pan.